Czy wiesz, że tylko 10% osób dorosłych w Polsce wykonało test na HIV? One już zadbały o swoje zdrowie. Ty możesz zrobić to samo. Odwiedź punkty konsultacyjno-diagnostyczne Fundacji Edukacji Społecznej, które znajdują się na Ursynowie i w Śródmieściu w Warszawie. Wykonasz tam bezpłatne i anonimowe testy na HIV, HCV i kiłę. Przed testem porozmawiasz z doradcą bądź doradczynią, którzy odpowiedzą na wszystkie Twoje pytania oraz zadbają o Twój komfort podczas wizyty. Do wyboru masz test szybki lub standardowy, a wyniki otrzymasz od razu lub następnego dnia. Jesteśmy czynni nawet 6 dni w tygodniu. Wpadnij do nas i dołącz do osób, dla których zdrowie seksualne jest ważne.